Drugi czerwony namiot pojawił się pod Szpitalem Specjalistycznym Ducha Świętego w Sandomierzu. Jak wyjaśnia dyrektor lecznicy, ten krok związany jest z sobotnią sytuacją, podczas której na szpitalny oddział ratunkowy zgłosił się pacjent z podejrzeniem obecności koronawirusa. Od piątku pod sandomierskim szpitalem ustawiony jest specjalny namiot. To właśnie tam odbywa się wstępny wywiad epidemiologiczny zgłaszających się pacjentów, który ma służyć poprawnej weryfikacji osób co do możliwości obecności koronawirusa. Dziś na dziedzińcu szpitala pojawił się drugi namiot, do którego w celu dalszej diagnostyki trafiać będą osoby z podejrzeniem tego wirusa.
Podejmujemy dalsze kroki działania, by taka sytuacja nie miała już miejsca. Będziemy po prostu blokować w wywiadzie wszystkich pacjentów już na etapie pierwszego namiotu. Jeżeli będzie podejrzenie, że jest jakieś zagrożenie, będziemy izolowali w drugim namiocie, który też już stoi przy szpitalu. Natomiast chcemy zabezpieczyć i szpital, i szpitalny oddział ratunkowy, by tam takie przypadki nie trafiały.
I jak przypomina starosta sandomierski, najważniejsza w dobie koronawirusa jest przede wszystkim rzetelność pacjentów podczas pierwszego wywiadu epidemiologicznego.
Zwracamy się z prośbą, aby w tym namiocie, który teraz będzie pełnił pierwszego poziomu SOR-u, mówić prawdę i dbajmy o to, aby nie powodować tego, że narażamy na życie i zdrowie pozostałych pacjentów i personel. Drugi namiot jest od dziś dzięki uprzejmości pana wojewody. Będzie on do tego służył, że gdy zgłosi się pacjent z podejrzeniem, będzie on pełnił rolę izolatki.
Od piątku Szpital Specjalistyczny Ducha Świętego pracuje w specjalnym trybie. Zawieszona została praca wszystkich poradni specjalistycznych. Odwołane zostały również planowane przyjęcia i zabiegi operacyjne. W lecznicy obowiązuje bezwzględny zakaz odwiedzin. W szpitalu nie pracują także oddziały dzienne i ambulatorium. W powiecie sandomierskim jak dotąd nie stwierdzono żadnego przypadku zakażenia koronawirusem. Na terenie całego kraju potwierdzono natomiast 119 takich przypadków, z czego 3 osoby zakażone zmarły.